Kolejne zakażenie koronawirusem w popularnym kościele w Polsce. Ksiądz podczas niedzielnego nabożeństwa zaapelował do wiernych. Ksiądz przekazał pilny apel dla wszystkich wiernych. Okazuje się, że w jednej z najczęściej odwiedzanych świątyń w kraju wykryty został koronawirus. Podczas niedzielnej mszy jako pierwsi dowiedzieli się o tym parafianie. Koronawirus w często odwiedzanym kościele. Zakażenie koronawirusem zostało potwierdzone u jednej z osób, która posługuje w Bazylice Bożego Miłosierdzia w Łagiewnikach. Wierni mogli usłyszeć informację już wczoraj podczas mszy świętej. W związku z wykryciem u osoby posługującej w naszej bazylice zakażenia koronawirusem wierni, którzy uczestniczyli 24 i 25 sierpnia we mszy świętej o godzinie 12 i zauważą u siebie niepokojące objawy, proszeni są o skorzystanie z teleporady i skontaktowanie się z właściwą co do miejsca zamieszkania stacją sanitarno-epidemiologiczną, przekazano w ogłoszeniach duszpasterskich. Co więcej, bazylika w krakowskich Łagiewnikach jest na bieżąco dezynfekowana. Ksiądz podczas niedzielnej mszy zaznaczył, że podczas wszystkich nadchodzących liturgii, prowadzone będą przez osoby zdrowe, które nie miały żadnego kontaktu z zakażoną osobą. Dwukropek Ksiądz zwrócił się do wszystkich wiernych z apelem. Ksiądz z parafii zaapelował także do wiernych, by z odpowiedzialnością podeszli do reżimu sanitarnego na terenie Łagiewnik. W związku z tą sytuacją do odwołania zamknięta została poradnia miłosierdzia, dom duszpasterski oraz restauracje. 2. Swoją karierę przypłaciła zdrowiem. Choroba zmieniła jej życie. 3. Jednocześnie w związku ze wzrostem zachorowań na koronawirusa w Krakowie bardzo prosimy wszystkich uczestników mszy świętych i nabożeństw o bezwzględne przestrzeganie obowiązujących norm sanitarnych, zakrywanie ust i nosa oraz dezynfekowanie dłoni przy wejściu i zachowanie odpowiedniego dystansu. Podchodząc do konfesjonału, należy najpierw dokonać dezynfekcji, zaznaczono w apelu do wiernych.
Źródło: Gazeta Krakowska.pl.